Ludzie przeżywają to tak emocjonalnie. Wszyscy chyba mamy świadomość, że doszło do zdarzenia bezprecedensowego. To jest być może najpoważniejsza dzisiaj z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego sytuacja od momentu wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie. Przekroczono pewną granicę. Jak państwo wiecie, o tym informujemy wtedy, kiedy to jest uzasadnione. Polska jest obiektem rozmaitego typu prób dywersji, dezinformacji, także czasami akcji kinetycznych polegających na przykład na celowym podpaleniu. No, najgłośniejszy akt takiej dywersji to oczywiście Marywilska. Kiedy mówimy o tym, że dopadniemy tych, którzy są sprawcami także tego aktu dywersji, to mówimy to na podstawie dotychczasowych działań polskich służb, polskiej prokuratury. Mówię to nie dlatego, żebym widział w tym jakąkolwiek moją zasługę czy ministrów, naprawdę. Ale chciałbym, żeby na tej sali, podobnie jak w całym kraju, wszyscy wiedzieli, że policja, służby specjalne i prokuratura pracują zawsze w takim przypadku z niezwykłym poświęceniem i intensywnością.